Witam Was, zapraszam do czytanka o tej nowej drodze Twojej. Jakie energie są przed Tobą, o czym powinnaś usłyszeć w tym momencie, na co zwrócić uwagę, co masz wiedzieć, jeśli chodzi o relacje, związki, sprawy miłosne, sercowe. No dobra, zacznijmy sobie od obecnej sytuacji. Gdzie Ty się teraz znajdujesz? Jaka jest ta energia? To będzie taka energia wyjściowa, no do tego, co przed Tobą. Także poproszę o takie energię obecnej sytuacji. Co zamykasz, co żegnasz? Weźmiemy sobie nowe wyzwania przed Tobą. Jakieś potencjalne szanse, potencjalne zagrożenia. I jeszcze na najbliższą przyszłość dwie karty energii z tej talii poproszę. No dobrze, tak sobie siedzisz tutaj w jakiejś takiej e, trochę atmosferze może napięcia, jakiejś nerwowości. Jest takie poczucie nieukojenia, nieuspokojenia. Ale co jest fajne, że masz w sobie taki, wiesz co, masz zadzior, masz taką mm, ikrę, iskrę, płomień, coś, co pozwala ci wygrzebać się e, z tego czegoś niefajnego, z tego złego samopoczucia, z tego, co cię gdzieś tam może ugodziło, pociągnęło w dół. Bo jeśli chodzi o tą przeszłość, to co zamykasz teraz, co żegnasz, no to co to takiego jest? Relacja, która nie miała szans, nie mogła jakby być oficjalną relacją, tutaj takie jakieś niedomówienia, niedopowiedzenia, tajemnice, też wasza może odległość pomiędzy sobą, nieumiejętność połączenia dwóch światów i człowiek, który mm, Nie potrafił podjąć e, takiej radykalnej decyzji, która miałaby zmienić wszystko i umożliwić Wam wejście na, na nową drogę, rozpoczęcie czegoś nowego. Także żegnasz sprawy, które były takie ciemne, niewiadome, niepewne, bardzo emocjonalne i dlatego w obecnej sytuacji, tu gdzie jesteś, możesz czuć się jeszcze taka rozchwiana, taka gdzieś niepewna, ale to wszystko minie. To się po prostu mm, nie obawiaj tego, bo to jest chwila, którą przepracowujesz w sobie i całe to poczucie mm, tej takiej nerwowości czy sprzeczności, jakiegoś niepokoju wewnętrznego, ono sobie odejdzie. Nowa droga przed tobą, wiesz, nowe wyzwania. Ty stoisz ym, i co? I masz przed sobą wszystko, tak naprawdę. Tutaj cały świat się dla ciebie otwiera i zaprasza cię, ależ chodź, zapraszam panią królową. Pani królowa, czy pani jest gotowa? Proszę bardzo, my tutaj pani chcemy mm, zafundować e, inne okoliczności do wyboru, do koloru. Wyzwaniem jest, czy królowa wejdzie w to, czy ona zauważy, czy ona skorzysta, czy ona wypełni ten swój koszyk, ona sobie tak spaceruje tutaj z takim koszyczkiem. Wokół niej jest taki ogród obfitości. Wyzwaniem jest nie pogubić się w tym ogrodzie, bo on może być jakimś trochę takim labiryntem, ale też umiejętnie dobrać sobie mm, ludzi, którzy będą wokół ciebie, czyli potencjalnego partnera, bo wiesz, jak ty wejdziesz do tego ogrodu, jak ty zobaczysz, ojej, ile tutaj jest wszystkiego, no wybór spory, nagle królowa taka jakaś wyzwolona, uwolniona i ma wyzwanie odnaleźć się w gąszczu. Tutaj może być, wiesz, wielokrotność tych potencjalnych kandydatów. Mnie się po prostu robi ciepło. I no, ja też taka jestem nagle wyrwana z jakiegoś smutku, z jakiejś takiej stagnacji, no to ja sobie myślę, a to ja sobie troszkę pobiegam po tym ogrodzie, tak pohasam. No też wyzwaniem jest dla ciebie, żebyś tam za dużo nie biegała, żebyś się nie pogubiła, żebyś wybrała mm, taki owoc, który będzie najlepiej cię odżywiał, który będzie na ciebie, wiesz, mm, tak dobrze działał. Tam jest taki smaczek. Znaleźć możesz coś dla siebie, bylebyś tylko jakby się nie utopiła w tym wszystkim, nie zachłysnęła, bo, bo tego masz dużo, bardzo dużo.
E, szansę masz mm, na znalezienie sobie mm, partnera docelowego, takiego, wiesz, który już będzie z tobą, będzie przy tobie, będzie taki solidny, odpowiedzialny. Bardzo duża szansa jest na to. Po tym, jak spokój w sobie znajdziesz, po tym, jak się wyciszysz, wiesz, tutaj w momencie, kiedy jakby odpuścisz e, całe, no, całe to takie zamieszanie, jakieś moje poczucie dyskomfortu w związku z tym, no to co? No to ja wtedy oczywiście spotykać mogę na drodze taką osobę. Taki kandydat się tutaj pojawia i to wygląda serio poważnie. I on jest taki, wiesz, też tutaj od ciebie oczekujący takiego zaangażowania, powagi, ty od niego. Także wygląda to, że mm, tak sobie tutaj pobujam, pobrykam sobie po tym ogródeczku i nagle trach. Jak już się uspokoję, jak już się wyleczę, to ja znajduję sobie mm, kogoś właśnie, kto będzie dla mnie, z kim ja mm, jestem w stanie budować, tworzyć tą relację taką, o której marzę. Tylko tego nie przegap, bo wiesz co? Bo jeśli chodzi o jakieś potencjalne zagrożenia, to ty mogłabyś być taka mm, gdzieś przeciągająca swoje takie, nie wiem, użalanie się nad sobą, jakąś taką nerwowość, czy coś takiego, że, że ja ciągle jakby mam problem sama w sobie, takie napięcie, też mam, nie umiem do końca zapomnieć, nie umiem wybaczyć, więc to wszystko możesz spełnić. Im szybciej zamkniesz przeszłość, karty chcą ci to powiedzieć, tą przeszłość, tą, która cię drasnęła, to, co cię zabolało, to, z kim się rozstałaś, no tym, tym prędzej tutaj e, dojdziesz do tego miejsca przeznaczenia, do tej właściwej osoby, która gdzieś tam jest, on już na ciebie czeka, wiesz? I on nawet już ma tutaj przygotowane wszystko oficjalnie, tak na ciebie, taki jest wyszykowany i może i dokumenty już nawet będzie chciał, żebyś podpisywała i była z nim na serio. Czekam na ciebie, mówi. Halo, znajdź mnie tutaj. Nie błąkaj się po tym, po tym labiryncie życia.
Tu jest takie, wiesz co, jeśli chodzi o najbliższą przyszłość, mogą wpadać do twojego życia, pojawiać się jakieś osoby, sytuacje, no z przeszłości, bo tutaj jest taka spora emocjonalność i dla ciebie wyzwaniem jest też, aby sobie z tym poradzić, aby się temu nie jakby potrafić um, oprzeć, nie oddawaj się temu, nie, nie dawaj się temu wciągnąć, wchłonąć, dlatego że to tylko wygląda pozornie jakoś tak, e, może ciebie wystraszająco czy zasmucająco, a tak naprawdę to ten strach ma takie małe oczy, nie tam, nie jest w ogóle duży, cały jest mały i nie jest taki straszny. Kwestią jest, jak ty do tego podejdziesz, bo nawet jeśli coś czasem ci się przypomni, wspomni, albo ktoś by tam dał ci jakiś sygnał, czy zobaczysz gdzieś kogoś z przeszłości, czy odezwałby się do ciebie, to zależy od tego, jak ty sobie w to weźmiesz do siebie, jak się do tego ustawisz. Bo jeśli jesteś już gotowa na to nowe, tam do tego pana swojego iść i po drodze pląta ci się takie coś, jakieś wspomnienie, sentyment, bo ja mam coś od niego, ja patrzę na to, ja wspominam, ja gdzieś tam czytam, na coś zerkam i może, może, może takie coś, wiesz, takie coś prze, przepływać jeszcze, ale to nic, ja to wszystko rozumiem, ja dziękuję, że ta relacja była, ja już ją puszczam, odpuszczam, idę dalej, jestem gotowa na to nowe. To się okazuje, że ty się w ogóle niczego nie boisz, że ty jesteś uzdrowiona i jesteś zadziwiona. Zadziwiasz samą siebie, bo tobie się wydawało, że jesteś w czarnej dziurze, a tak naprawdę ty witasz słońce. Witasz nową energię i jesteś gotowa właśnie na tą nową relację. Zaczynasz odczuwać spokój i widzę jasność. Ja wprost do tego słoneczka będę teraz gnała, bo ten strach, on wcale nie jest straszny. I ja tak sobie myślałam, że ja taka nieporadna, biedna, skrzywdzona, a wcale się tak nie czuję, wiesz? Więc ta twoja najbliższa przyszłość pokazuje się jako wychodzenie z lęków, wychodzenie z tych e, twoich takich przekonań na temat tego kogoś, na temat tamtej relacji, na temat samej siebie. Ja zbyt mm, jakby może dojdziesz do wniosku, że za bardzo tam dużo serca włożyłam, za dużo siebie dałam, to, to było niepotrzebne, że za dużo jego idealizowałam, stawiałam go gdzieś na piedestale i teraz się z tego wybudzam, ruszam dalej, wychodzę z ciemnego zaułka mojej głowy, mojej duszy, no. Gotowa na to nowe, wprost do tego pana, który tam Na ciebie czeka. Na mecie jest człowiek, który jest dla ciebie i ty jesteś w stanie tam dotrzeć. To chcą ci powiedzieć te karty. To jest twoja nowa droga. Tam jest spełnienie. Ale sobie przeprogramuj głowę, myślenie, podejście, traktowanie samej siebie. No dobrze. To co, rozkład ogólny jest. Weźcie, jak z wami rezonuje. No i tyle. Napiszcie coś w komentarzach i słyszymy się wkrótce. Do usłyszenia.